Pomachała dzisiaj do wszystkich już. Proszę Państwa, więc ja bym chciał, żebyśmy zamknęli drzwi, to zrobimy doświadczenie.
Chodźcie, chodźcie.
Dobra, i teraz uwaga, kto wie, jak wygląda cisza? O, właśnie tak wygląda cisza. I teraz wszyscy słuchamy. Słychać coś tutaj? Teraz mnie słychać, nie? Za chwilę będzie cisza i otworzę okno, zobaczycie, jaka jest różnica pomiędzy wyciszonym pomieszczeniem a otwartym oknem. Dobra? Tylko wszyscy muszą być cichutko. Uwaga. Słyszycie różnicę?
Tak.
Prawda? Zamykamy szybko, żeby tutaj nam się towarzystwo nie poprzeziębiało. Zimno, co? Zima jest, zaraz będziemy bałwany lepić. Więc taka jest różnica, proszę Państwa. Zobaczcie, ja zaklaszczę i różnica jest niewielka tak naprawdę, ale nie ma tutaj czego? Echa nie ma. Jest, ale bardzo, bardzo malutkie. O co chodzi z takim pomieszczeniem? Tutaj, jak widzicie, jest kilka mikrofonów. To wszystko jest bardzo czułe, bardzo delikatne. Na przykład ten mikrofon jest na tyle czuły, że jak się do niego mówi, a w brzuchu zaburczy, to to też słychać. Tak, że nie można przychodzić głodnym do radia. I to pomieszczenie jest specjalnie zrobione tak, żeby tutaj był dźwięk jak najczystszy. Bo wiadomo, że echo źle brzmi, prawda? Gdyby nam się tu dźwięk odbijał. A kto mi powie na przykład, dlaczego ta szyba jest krzywo? To pytanie już dla fizyków.
Bo nie prosto.
Proszę?
Bo nie prosto.
Bo nie prosto. To bardzo dobra odpowiedź. I tamto też jest krzywo, zobaczcie. I tamto też jest krzywo. Widzicie? Tylko okno i drzwi są prosto.
Ktoś miał zeza najwyżej.
Ktoś miał zeza. O co chodzi, proszę Państwa? Prosta, prosta sprawa. Ponieważ, mam takie pytanie, czy szyba to pochłania dźwięk jak gąbka, czy raczej odbija?
Odbija. Odbija.
Odbija, prawda? Więc gdyby szyba była prosto i ktoś by siedział tutaj i mówił do mikrofonu, to dźwięk by leciał część do mikrofonu, część by leciał do szyby, odbijał się i wracał z powrotem do mikrofonu, prawda? Więc oczywiście wprawne ucho słuchacza by usłyszało, że coś jest nie tak, prawda? Że jest echo. To się nazywa wtedy echo. Więc szyby są pod kątem, ponieważ jak dźwięk trafia tak, to on już się nie odbija tak, tylko się odbija i spada w podłogę albo w stół, prawda? To takie trochę techniczne sztuczki po to, żeby ten dźwięk był jak najładniejszy. A teraz kto jest najbliżej tamtej szyby, niech zapuka w tamtą szybę.